Cześć, witam serdecznie, Wojciech Kopytek. W tym filmiku chcę poruszyć temat uzależnień behawioralnych, konkretnie uzależnień od elektroniki. Wielu moich pacjentów, w tym również ja sam, coraz częściej odkrywamy, że przeznaczamy bardzo dużą ilość naszego bezcennego czasu na bezmyślne scrollowanie po ekranie, wyszukiwaniu coraz to mniej istotnych dla nas informacji. No, ale skoro jest to mało istotne i bezmyślne, to czemu to robimy? Z prostego powodu. W badaniach, nie pamiętam gdzie o tym czytałem, ale kilka tygodni temu czytałem o badaniach, które dowodzą, że korzystanie ze smartfonów, również z gier <clears throat> na smartfonach bądź konsolach do gier, powoduje taką samą reakcję w mózgu jak spożywanie jedzenia. Na czym ta akcja polega? Tak naprawdę na pobudzaniu ośrodka przyjemności. I mm, o ile, aby osiągnąć coś w życiu realnym, w realnym świecie, który nas otacza, musimy mocno się nastarać, to przejście na kolejny wyższy level, mm, wyższy poziom w grach zajmuje jakiś czas, ale niezbyt dużo wysiłku i pobudza to ośrodek przyjemności poprzez dawanie nagrody, a więc pozytywnego wzmocnienia. Tak samo wiadomości, które sobie dostarczamy, pobudzają nasz ośrodek przyjemności. Jeżeli czymś się interesujemy i mamy te wiadomości, które nas interesują, czy to o polityce, czy to o psychologii, fotografii i tak dalej, angażują naszą uwagę, angażują naszą świadomość. No niestety robimy to kosztem innych ważnych dla nas czynności. Kiedyś, aby dowiedzieć się czegoś ciekawego, trzeba było iść do biblioteki, poczytać w książkach, znaleźć coś w encyklopedii, która leżała w bibliotece bądź w bibliotece na półce, wyszukać w naukowych czasopismach. Dzisiaj wystarczy wpisać hasło w Google. Oczywiście ma to swoje gigantyczne yy, pozytywne następstwa, ponieważ yy, nie musimy tracić naszego bezcennego czasu, ale tak samo niestety możemy marnotrawić nasz, nasz bezcenny czas na rzeczy dla nas bardzo mało istotne. Yy, Uzależnienia behawioralne dotykają coraz większą ilość osób. Począwszy od dzieci, które korzystają z elektroniki, dlatego że tą elektronikę udostępnili im ich rodzice. Po co udostępnili? Bo jak się dziecko zajmie smartfonem, konsolą do gry czy komputerem, to rodzic jest obciążony. Ja rozumiem, że rodzice są przeciążeni swoimi obowiązkami. Sam jestem rodzicem trójki dzieci i rozumiem, że po prostu chcę czasem odpocząć, ale postępując w ten sposób robimy krzywdę naszym dzieciom. Druga grupa osób, które są uzależnione, Nastolatkowie, no, którzy y, poszu- potrzebują y, uznania w grupie rówieśniczej i bardzo często y, te smartfony służą właśnie do komunikowania się z tą grupą rówieśniczą, ale nie tylko. Nie tylko do nauki, nie tylko do komunikacji, ale również do innego spędzania czasu. No i na końcu osoby dorosłe. I te uzależnienia behawioralne, uzależnienia inne niż te od substancji, typu alkohol, narkotyki, równie destruktywnie wpływają na nasze życie. Dlaczego? Dlatego, że każdy nałóg tak naprawdę jest ograniczeniem naszej wolności, naszej wolnej woli. A wolna i przypuszczona wola jest tą cechą, która e, no, jednak odróżnia nas od zwierząt i została nadana przez Boga. W związku z czym mm, nie róbmy sobie mm, niedźwiedzich przysług i nie odbierajmy sobie tej mm, wolnej woli, ponieważ y, tak naprawdę często tracimy nasz bezcenny czas. I w związku z tym, jeżeli czujecie się Państwo mm, uzależnieni, czujecie, że wy sami bądź ktoś w Waszym otoczeniu ma problem z uzależnieniem behawioralnym, czy to od internetu, smartfonów, konsol i tak dalej, czy też od seksu, od na przykład oglądania pornografii, czy też ma problem <clears throat> z hazardem, to też jest forma uzależnienia behawioralnego, bądź od kompulsywnego objadania się, zapraszam do mnie, do mojego gabinetu, Kielce, ulica Złota dwadzieścia trzy. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, oglądacie go na Facebooku bądź na YouTube, to proszę łapkę w górę, no i proszę również o subskrypcję mojego kanału. Jeżeli chcecie się skontaktować, no, jeżeli jesteście na Facebooku bądź na YouTube, to będziecie wiedzieli, jak to zrobić, żeby się ze mną skontaktować. Wystarczy wpisać moje imię, nazwisko w wyszukiwarkę Google'a, na pewno znajdziecie drogę dojścia do mnie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć!